Cześć, dzisiaj jest piątek, który to 12 maja. Jutro już wylatujemy. Dzisiaj sobie jeszcze odpoczniemy troszeczkę. Okazało się, przypomniałem sobie wczoraj, że ominęliśmy w trakcie całego pobytu jedną atrakcję, którą mieliśmy zaliczyć, a nie udało nam się ze względu na brak czasu. Teraz tego czasu mamy bardzo dużo, więc wykorzystamy to i pojedziemy. Co to za atrakcja będzie, pokażę Wam później. Na miejscu, jak już będziemy autobusem, to musimy podjechać do góry mocno wysoko. Co wczoraj robiliśmy? Wczoraj żeśmy się nie ograniczali we wszystkim. Także dzisiaj musieliśmy pospać chyba do 10, żeśmy spali. Zmęczeni żeśmy wstali, ale nie chcemy tracić czasu w pokoju, więc idziemy zaraz w miasto i jedziemy oglądać tą atrakcję, o której już wspomniałem, a którą Wam pokażę później. Ruszamy. Kierunek centrum Funchal. Tak, jesteśmy w parku botanicznym Funchal. Zobaczymy, jakie egzotyczne owoce tutaj rosną. O, tu już widzę na przykład ananasa. Ale powiem Wam, że ta jazda autobusem tutaj do góry to był hardcore totalny. Autobus wił się z serpentynami, wąskimi uliczkami. Zakręty pokonywał na klaksonie, bo nie było widać, co za rogiem jest. Droga miejscami miała 5 metrów szerokości, dwukierunkowa, bez poboczy. Masakra, po prostu hardcore totalny. Tu trzeba być kaskaderem, a nie kierowcą autobusu.
Bardzo przewidywalne zachowanie, czyli kawa podczas spaceru, jak co dzień. Spacerując po parku botanicznym w Funchal, opowiem Wam krótką historię, którą usłyszałem od mojej żony, Patrycji. Rozmawiałem z nią. Ona przedwczoraj leciała z Londynu do Polski. I opowiadała mi o tym, jak ten huragan w okolicy namieszał bardzo. Leciała samolotem z ludźmi, którzy nie umieli się wydostać z Lanzarote, z Wyspy Kanaryjskiej, i lecieli do Polski z przesiadką w Londynie, czyli najpierw do Londynu i z Londynu do Katowic. Odwrotnie niż ja. Ja z kolei lecę najpierw do Katowic, a z Katowic do Londynu. Ciekawa historia.
Chcieliśmy właśnie ogród botaniczny, bardzo ładne miejsce, relaksujące. No i następna historyjka, którą chciałem Wam sprzedać. Pamiętacie, w ostatnim filmiku, a to było wczoraj, opowiadałem Wam o tym, że mam zamiar skorzystać z usług firmy prawniczej. Wyobraźcie sobie, że na Gmailu zaczęli mnie bombardować reklamami firmy AirHelp, czyli firmy zajmującej się tego typu roszczeniami. Postanowiliśmy z Adamem piechotą zejść na dół do miasta. Nie taksówką, jak nam tu przed chwilą proponowali. Widzę, widzę Cię, Adam. A nie autobusem. Zrobimy sobie spacer gdzieś około 40 minut, tak wychodzi na Google Maps. Czy jak tu stromo jest, ciągnie Adam na dół, mówił. <laughs> Ciągnie i ciągnie. Nogi będą boleć. No niezły spad, niezły spad, <laughs> ale fajnie. Dotarliśmy już na poziom 0, czyli poziom morza. I oczywiście znowu przewidywalne zachowanie. Sobota, ostatni dzień pobytu przedłużonego i dzień wyjazdu. Jajecznica na śniadanie. Idziemy po Adama. Brat, gdzie ty jesteś?
Co, śniadanie już?
No śniadanie, chodź na jajecznicę. Pojedliśmy sobie. I teraz co na kawkę, na papierosa i będziemy oczekiwać na wylot. Adam co pół godziny sprawdza, jaki wiatr jest na lotnisku. W jakąś fobię wpadamy powoli. Co się wczoraj działo? No wczoraj żeśmy sobie siedzieli. Oglądaliśmy jakieś filmy na bazie opowiadań Jana Himilsbacha. A wieczorem była akcja, siedziałem tutaj właśnie w tym samym miejscu. Paliłem sobie papieroska. Obok nas w mieszkaniu numer I mieszkała taka para, starsza babka gdzieś 60 parę lat, z młodym czarnym chłopakiem. I nagle w pewnym momencie Takie poruszanie się zrobiło. Tak wyglądało, jakby ten chłopak wynosił w workach czarnych śmieci, ale się okazało, że on wychodził, ona za nim, pełno toreb takich ogromnych i cały sprzęt z domu zaczęli wynosić po prostu. Mikrofalówki, <laughs> telewizor, co tam jeszcze było? Aha, czajnik elektryczny, naczynia, wszystko, no i zniknęli. Nie wiedziałem, o co chodzi. I wziąłem na Airbnb, poprzez Airbnb napisałem do właścicielki lokalu. Spytałem się jej, czy jest właścicielką tego akurat mieszkania. No i że coś takiego zobaczyłem, bo obawiałem się, że to po prostu zwykli złodzieje. No i wieczorem około 22 właścicielka tutaj przyjechała. Powiedziała, że to byli stali lokatorzy miejscowi. Nie płacili za czynsz. Nie umieli się ich pozbyć. Cieszy się bardzo, że się wyprowadzili, nawet zabierając cały ten sprzęt, bo mieszkanie będzie puste. No i dzięki temu jeszcze pozwoliła nam troszeczkę dłużej, parę godzin być, bo wymeldowanie mamy o godzinie 11. Mieliśmy mieć o 11, powiedziała, że możemy siedzieć do oporu, bo samolot mamy dopiero po 20, więc będziemy sobie siedzieć gdzieś do 15, 16. Pójdziemy sobie na obiad i od razu prosto z obiadu lecimy autobusem na lotnisko. Ale jakie zdziwienie nasze było, jak dzisiaj rano zobaczyliśmy w tym mieszkaniu znowu tą babkę. Starszą, rudowłosą. Nie wiem, po co wróciła. Jest godzina tuż przed 15. Idziemy jeszcze na obiad do Biedronki, a później <clears throat> na autobus na lotnisko. Mam nadzieję, że nasza podróż przebiegnie bez większych zakłóceń, bo już wystarczy przygód na ten sezon wakacyjny. I ja mam nadzieję, że nie spóźnię się na lot do Londynu z Katowic. I ostatni posiłek na stołówce w Biedronce. Jakaś zapiekanka, miejscowe fryty i klopsy i sałatka. Jeszcze przed wyjazdem autobusem na lotnisko, hop, szklankę piwa. Na razie idzie wszystko zgodnie z planem. Przyjechaliśmy taksówką, o dziwo, bo na przystanku czekając na autobus podjechał taksówkarz i zaproponował nam podwózkę na lotnisko po 5 euro od osoby, czyli tyle samo, co byśmy zapłacili za bilet autobusowy. W 4 osoby żeśmy wsiedli, przyjechali. Jesteśmy 4 godziny przed odlotem samolotu, pomimo ostatnich doświadczeń, i jesteśmy w tym samym miejscu, w którym żeśmy się tak męczyli, mordowali 4 dni temu. Tu żeśmy wychodzili na papieroska. Bezboleśnie przeszliśmy kontrolę bezpieczeństwa, więc teraz idziemy gdzieś usiąść i mamy gdzieś 2,5 godziny do odlotu. Trzymać kciuki.
Lot do Katowic był spokojny, miękkie lądowanie i krótszy niż przewidywano, bo lecieliśmy 4,5 godziny. Teraz idziemy do <coughs> odprawy granicznej, a za 3 godziny znowu kontrola bezpieczeństwa, wszystko od nowa i do Londynu. Wygląda wszystko, że dobrze się skończy. Już jestem po odprawie, czekam na samolot, na wejście na pokład samolotu do Luton. <clears throat> Ale ciekawostka, bo lecąc z Madery do Katowic, siedziała za mną kobieta z tej grupy, o której wam opowiadałem podczas filmiku, jak były te problemy na lotnisku w Maderze. <clears throat> Na Maderze. Pasażerowie, którzy mieli lecieć do Katowic, Wizz Air im powiedział, że samolot, który leciał na Maderę po nich, wylądował w Portugalii w Faro i na drugi dzień miał przylecieć po nich. No niestety okazało się to lipą, więc Wizz Air od Ryanaira niewiele się różni, poza nazwą <laughs> oczywiście. I opowiadała, że jak się dowiedzieli na drugi dzień o tym, oni spali z nami na lotnisku przez całą noc, no to histeria była, zaczęli szukać biletów, bilety oczywiście kosmiczne ceny, hotele <laughs> kosmiczne ceny. Jej się udało kupić na ten sam rejs bilet do Katowic, czyli na sobotę, oni też we wtorek mieli lecieć. <clears throat> Natomiast inni ludzie kupili jakieś wcześniejsze rejsy, ale opowiadała z przesiadką w Oslo do Berlina. Cuda na kiju, cuda na kiju. No i tak to wszystko wygląda. Jeszcze godzinę mam do odlotu, niecałą. Jest godzina 5:12. Jestem potwornie zmęczony. Całą noc w podróży.
Po 16,5 godzinach podróży w końcu dotarłem do Londynu. Jeszcze została godzina autobusem, pół godziny metrem. A i przeżyliśmy jeszcze chwilę grozy przed lądowaniem, to wam opowiem później. Tego miejsca żeśmy zaczynali podróż naszą na Maderę 2 maja z zamiarem spędzenia tam jednego tygodnia. Dzisiaj mamy, który? Ja już sam jestem potracony. 14 maja, więc kilka dni dłużej, ale to jeszcze nie koniec podróży. Jeszcze muszę dojechać autobusem zastępczym, bo metro nie działa na tym odcinku do mojej miejscowości, a później będzie jeszcze podsumowanie, bo kilka rzeczy się zdarzyło po drodze. Jestem już pod domem, dotarłem do celu, ale nie mogę wejść do domu, ale o tym za chwilę wam opowiem. A co się działo podczas ostatnich godzin podróży? To jakieś fatum wisiało chyba nad tym wszystkim, bo w Katowicach pożegnałem się z Adamem, z jego dziewczyną. On jeszcze posiedział ze mną godzinę, <clears throat> poszedłem na odprawę, wszystko ok. Samolot był o czasie, o 6:05 wylecieliśmy. Jak siadłem tylko w fotelu, to po prostu no, padłem. Padłem totalnie. Obudziłem się pół godziny przed lądowaniem, już <clears throat> przed Londynem. Niebo było całe zachmurzone, piękna pierzynka była pod samolotem, więc pilot zapowiedział, że za 10 minut tam lądujemy. Wszystko było ok, przygotowaliśmy się do lądowania. No i zjeżdżamy, wyhamowuje powoli, zwalnia samolot, obniża lot. W te chmury chcemy wlatywać i nagle zryw taki ostry do góry, jakby startował. Wystraszyliśmy się wszyscy, co się stało. Stewardessy, najpierw kapitan powiedział, że nie dostaliśmy pozwolenia na lądowanie. Później stewardessy wyjaśniły, że wieża kontroli lotów nie pozwoliła nam lądować, ale nie podali powodów tego, więc troszeczkę byliśmy wystraszeni. Odeszliśmy na drugi krąg. Krążyliśmy z 15-20 minut nad tymi chmurami wysoko.
W końcu żeśmy drugie podejście zrobili. Weszliśmy w te chmury, zjechaliśmy poniżej poziomu chmur w stronę pasa startowego i co się okazało? Po prostu w Luton była straszna mgła, która nie pozwalała nam na lądowanie na lotnisku Luton. Ale na tym nie koniec. Autobus stał, już transfer do centrum Londynu, nie było żadnego problemu. Też zasnąłem w autobusie, przyjechałem do centrum i stamtąd jeszcze mam gdzieś około pół godziny metrem bezpośrednio do miejscowości, do dzielnicy, w której mieszkam. Ale co się okazało, na jednym z odcinków mojego metra remontują tory w weekend, więc dojechałem tylko mniej więcej do 3/4 trasy. Stamtąd musiałem iść z kolei na autobus zastępczy i tym autobusem zastępczym dojechałem. A dlaczego stoję pod domem? Prosta sprawa. Ja wyjeżdżając na Maderę z Adamem, zostawiłem klucze od domu. W środku żonie zostawiłem, bo nie myślałem, że w niedzielę nikogo nie będzie w domu. Nie mam kluczy do głównych drzwi. Zostałem tyczeć pod tymi drzwiami. Nie mam jak się dostać do środka, bo wszyscy mieszkańcy domu są po prostu w pracy. Ale udało mi się skontaktować z Kubą, który jest na jakichś kontrolnych badaniach w centrum miasta. Urwał się z tych badań i jedzie właśnie z kluczem do drzwi wejściowych, bo drzwi już do sypialni, do mojej części mieszkalnej mam w środku. Patrycja gdzieś tam schowała w naszej szafce, więc muszę jeszcze pół godziny czekać mniej więcej na Kubę, zanim dojedzie do domu i otworzy mi główne drzwi. Także problemy, problemy, <laughs> jeszcze raz problemy. Dobrze, że to już koniec tych problemów, bo dotarłem na miejsce. Podróż trwała mniej więcej, tak jak patrzę na zegar, no 20 godzin. 20 godzin od wyjścia wczoraj w Funchal z domu. To minęło 20 godzin, to jest dłużej niż jakbym leciał na Tajlandię. Ale podsumowując powiem, że wyjazd był mega atrakcyjny. To były wakacje życia z moim bratem. Dzięki, brat, że pojechałeś ze mną, że mogliśmy razem spędzić ten czas i że pokazałem Ci tyle ciekawych rzeczy. I to by było na tyle. Poczekam na Kubę. Później się wyśpię.
A następnie pójdę sobie na obiad gdzieś do pubu, bo moja żona jest w Polsce, więc chociaż tam coś przygotowała, jakiegoś indyka mówiła, jest w lodówce. Ale przyznam się, że nie mam ochoty niczego odgrzewać. Pójdę do pubu, zjem jakieś skrzydełka, wypiję piwo, zrobię pranie i jutro już do pracy. Dzięki, że oglądaliście moje filmiki, nasze filmiki, jak spędzaliśmy czas z Adamem na tych wakacjach. Naprawdę było mega, uwierzcie mi, rewelacyjne wakacje. Dzięki.